W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zbawicielu, łączę się z Tobą w cierpieniu. Patrzę na Twój krzyż i staram się czerpać z niego siłę do walki z chorobą, ze wszystkimi przeciwnościami losu. Ty nauczyłeś mnie, jak znosić ból, przeżywać go z pokorą, pobożnością i zaufaniem względem Pana Boga. Najdroższy Panie Jezu, wiem, że tak bardzo mnie kochasz. Umarłeś na krzyżu również dla mnie, by umożliwić mi zbawienie i zgładzić mój grzech. Wierzę, że nie ma nic ważniejszego niż to. Dlatego nawet w chorobie i chwili ucisku zwracam się do Ciebie, pragnąc być jak najbliżej Twego Najświętszego Serca. Chryste, błagam, przez wzgląd na Twe święte rany, ulituj się nade mną i okaż mi miłosierdzie. Proszę, naucz mnie męstwa, bym umiała dzielnie znosić wszelkie medyczne procedury, bym z godnością przeżywała każdy fizyczny i psychiczny dyskomfort. Proszę, Jezu, naucz mnie cierpieć tak jak Ty, z nadzieją i radością oczekując lepszego jutra. Jezu, proszę, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić, uzdrowić ze wszystkiego, co niszczy mnie od wewnątrz. Tobie zawierzam całą moją chorobę, wszystkie moje chore komórki i narządy, wiedząc, że przy Tobie jestem bezpieczna. Ufam Ci, Jezu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!